Pomarańczowy siemano widzowie, jestem na plaży i chciałbym się wytłumaczyć, dlaczego mówię tak cicho na niektórych filmach. Ym, ogólnie mówię tak cicho, na przykład jak wyzywam hobby horsy, które są poje, znaczy popieprzone, yy, dlatego na przykład na poprzednim filmie, gdzie pokazywałem upośledzonego Luigiego, więc zostawcie suba dla niego, żeby go wyleczyć, bo potrzebuje jakiejś operacji plastycznej i psychologa, dobrego psychologa. Ale wracając, dlaczego mówię tak cicho, a na takich filmach, gdzie idę sobie po plaży, yy, mówię normalnie. Mówię dlatego cicho, że jak na przykład wyzywam te poje, znaczy popieprzone hobby horsy, no to tam jest jakiś sprzedawca, nie? Jakby usłyszał, co ja tam mówię, to pewnie by się wkurzył, dlaczego coś tam mówię, coś tam, coś tam i bym miał aferę, nie? Wiecie, o co mi chodzi? Dlatego bym... I dlatego mówię cicho, żeby szybko nagrać dla was film, dla kochanych widzów. I żeby nie mieć afery, to później jak najszybciej stamtąd idę. No i chodzi w tym o to, że ten, że podejmuję dla was ryzyko. No, może nie jakieś super duże, ale za to musicie zostawić subika tam na dole. I przypominam o Marianek Challenge i Fluffy Hair Challenge, który będzie na kanale. Czy Marianek Challenge jest za suby, więc go tam zostaw na dole. To zrobię Marianek Challenge. No i ten. Zostaw tego suba, łap lajka, lajkacza, komsa, komentarz. No i będzie Marianek Challenge wtedy na kanale. Też spodziewajcie się filmów z ten. Dzisiaj postaram się wrzucić dla was filmy z Grace'a, czyli takiej gry. Grace. Yy, bardzo fajna gra. Coś tam pograłem, będę chciał tam dojść gdzieś na filmie, więc zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić Fluffy Hair Challenge i filmu z, do, z Grace, które będą na pewno. I zostawcie suba, żeby był Marianek Challenge. Więc pomarańczowy żegnanko now.